Ognia mi pole błyska, stawam trzęsą ogniska. Ognia mi pole błyska, stawam trzęsą ogniska. Ci Sławiany, na zakochany, by się w łąkach kładą.
Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. Jesteśmy już w Larvik, by spotkać się z Yennefer.
Wynoś się z wioski, ty jałowa dziwko!
A to już z miejsca opraszana przez tutejszych.
Ten to wygląda mężnie. Nie to, co ten mój ladaco Sven.
Nie chcemy cię tu, wiedźmo!
Zawsze potrafiłaś zjednywać sobie ludzi.
Sprowokowali mnie.
Tak, widziałem. Miałaś do mnie jakąś sprawę.
W cesarskiej bibliotece znalazłam księgę Amosa Faripsisa, specjalistę od dżinów. Któregoś dnia wypłynął na Skellige i słuch po nim zaginął.
Kolejny dżin?
Wcześniej popytałam tu trochę o niego. Niektórzy ciągle go pamiętają.
Ostatnio pół Gwintu rozwaliła Yennefer w walce z dżinem.
Dlaczego właściwie się tym interesujesz? Dżiny bywają niebezpieczne i zawsze są złośliwe.
Pamiętam, ale gra jest warta świeczki. Jeśli go okiełznam, zdobędę potężną moc, a ta w którymś momencie może nam się przydać.
Wiesz, gdzie ich szukać? Czarodzieja i dżina?
Ludzie mówią, że ostatni raz widzieli statek Amosa u wybrzeży Hindarsfjall, a potem rozpętała się burza stulecia.
No to już raczej ich nie znajdziemy. Czarodziej jest karmą dla ryb, a dżin uciekł.
Niekoniecznie, a nawet jeśli to prawda, muszę się przekonać na własne oczy. Pomożesz mi?
Niech będzie.
Nie zaoferuję ci nagrody w złocie, ale możesz liczyć na moją wdzięczność.
Będziesz się wdzięczyć?
Skoro tak stawiasz sprawę, dobrze, pomogę ci.
Dzięki. Na przystani czeka łódź. Chodźmy.
O, to już przygotowana.
Bran schorowany był ponoć strasznie. Gdy uznał, że nadszedł czas, poszedł w góry.
Widzę, że zdążyłaś wszystko przygotować.
Owszem.
Skąd wiedziałaś, że się zgodzę?
Nie wiedziałam. Musiałam zaryzykować.
Prowadź.
Choć raz mógłbyś przejąć inicjatywę.
A pozwoliłabyś mi?
Zależy w czym.
Geralt akrobata.
Ale się wczoraj zrobiliśmy.
Mogłaś coś lepszego znaleźć.
Statek z dżinem zatonął gdzieś w tej okolicy.
Niezbyt konkretny trop.
Rzucę zaklęcie na naszą łódkę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, czy na dnie są jakieś wraki.
No to do dzieła.
Pozwolisz, że ja będę sterować?
Eee, a czy mógłbym odmówić?
Nie.
To po co się pytasz?
Nie wiem, czy z tym dżinem to dobry pomysł.
Z jednym już sobie kiedyś poradziliśmy, pamiętasz?
Pamiętam, Jaskier mało co nie stracił głosu.
Całe szczęście uratował go twój egzorcyzm.
Ja, skąd miałem wiedzieć, że to znaczy odejdź stąd i wychędoż się sam?
Trzeba się było uczyć języków obcych.
Do końca życia będziesz mi to wypominać?
No to akurat już sam zadbałeś. Takie było twoje ostatnie życzenie.
Prosiłem, żebyśmy zawsze byli razem, a nie żebyś wytykała mi potknięcia.
Uważaj, czego sobie życzysz, a jak już to dostaniesz, przyjmij z dobrodziejstwem inwentarza.
Ta.
A jeśli chodzi o potknięcia, nie widzę powodu, żeby się nie śmiać, póki są zabawne. Coś tu jest na dnie. Tu jest za głęboko, nie dasz rady zanurkować.
Nie doceniasz mnie.
Wręcz przeciwnie, dlatego poprosiłem cię o pomoc. Rzucę na ciebie zaklęcie. Na jakiś czas spowolni ci akcję serca i będziesz mógł dłużej wytrzymać pod wodą. Esat Eich Krydery Town! Gotowe. Uważaj na siebie.
Dlaczego w misjach z tobą to zawsze ja muszę się moczyć?
Jak tam kąpiel? Ciepła woda? Jak idzie?
Tak to nie strzelę.
Jen, wiesz, że nie lubię, jak mi czytasz w myślach.
Nie czytam ci w myślach, tylko używam telepatii. Poza tym masz coś do ukrycia?
Nie powiedziałbym ci, gdybym miał.
Widzisz coś ciekawego?
Szczątki statku i jakąś jaskinię. Sprawdzę ją.
Połamane maszty, kawałki burt i całe mnóstwo utopców. Pewnie przyciągnęły ich ciała załogi tego okrętu, a potem zrobiły tu leże. Jest też galion klanu Drummond.
To nie ten okręt. Wracaj na górę.
Jak teraz nie masz problemów z oddychaniem, to fajnie by było uciec od Yennefer i zwiedzić całe Skellige. Sobie pływając. Wszystkie kontrabandy. Gdzie jest łódka? Tutaj.
Dokąd teraz?
Tam, gdzie zaprowadzi nas ślad.
Co zrobisz, jak już znajdziemy Dżina? Poprosisz go o piękny dom, potem pałac, a na końcu zechcesz zostać królową?
Dalej mówimy o dżinie, czy już o złotej rybce?
Bez różnicy, ważne, że spełnia życzenia.
Dżin chyba powinien mieć większą moc niż złota rybka.
Jakie jest twoje?
Dowiesz się w swoim czasie. Tu coś jest. Kolejny wrak.
Zobaczę, czy nasz dżin się tam nie chowa. Ten wrak leży tu już jakiś czas. Drewno zbutwiało. Szkielet mężczyzny. Ktoś przybił mu czaszkę toporem do pokładu.
Uuu.
Śmierć godna Skelligijczyka.
Insygnia klanowe wskazują na człowieka z Dimun, czyli pochodził z Faroe. Mam coś. Skeligijski puklerz z symbolami klanowymi Hejmej. Kiedy ten puklerz tu osiadł, Donar był malcem w pieluchach. Jen, żadna z tych łodzi raczej nie należała do czarodzieja. To stary, zatopiony drakkar.
W takim razie wracaj. Trzeba szukać gdzie indziej.
Nie, jeszcze nie. Może coś znajdę ciekawego.
Tyle dobrego tu leży.
Mam coś. Skaligijski puklerz z symbolami klanowymi Hejmej.
To ród Donara.
Kiedy ten puklerz... Piękna robota.
Co tam masz?
I ten drakar należał do klanu Dimun.
O, jesteś.
No, to się nazywa łup wojenny.
O. Tylko sześćdziesiąt kołem.
Masz dżina?
Nie, ale mam coś, co dla mnie może być równie cenne, jak dla ciebie dżin.
Mało.
Coraz sprawniej ci idzie.
Byłoby jeszcze sprawniej, gdybyś mi pomogła, tam na dole.
Zdecydowanie wolę obserwować sprawy z góry.
Tak jak wtedy, gdy szukaliśmy smoka i lawina strąciła nas ze ścieżki. Trzymałem się zerwanego mostu, a ty uwiesiłaś mi się na pasie i podziwiałaś widoki, pamiętasz? W dole była piękna przepaść, szumiały drzewa, leniwie płynął strumyk.
Pamiętam, choć bardziej podobał mi się widok, który miałam tuż przed oczami. Te skały wyglądają jakoś dziwnie.
I coś chyba jest na dnie, sprawdzę to.
Coś tu mamy. U, tu już zamiast utopców syreny.
Widzisz coś?
Nawet więcej niż coś. Wielki krater, jakby walnął tu meteoryt.
Muszę to zobaczyć.
Jednak wskakujesz?
Nie, rzucę na ciebie zaklęcie. Będę widzieć twoimi oczami.
Aleś ty wygodna.
Rozluźnij się. Eis feite beiden en eichte ilweit! To nie był meteoryt.
Tylko co?
Efekt teleportacji. Potężna moc wycięła dno morskie skały i wszystko, co było w zasięgu sfery teleportacyjnej.
Nie cierpię portali.
Nic dziwnego.
Chyba mamy trop. Szukaj czegoś, w czym mogli zamknąć dżina.
Dobrze, ale zostaw już w spokoju moje oczy. Za mało tu miejsca dla nas dwojga.
Eis feite beiden en eichte ilweit!
Tu coś mamy? Jest pieczęć.
Nie ma tu dżina, ale jest coś, co powinno ci się spodobać.
Właściwie połowa.
Co takiego?
Połowa pieczęci.
Nada się.
Srebra, sztućce wysadzane perłami. Ten statek należał do kogoś majętnego.
Amos do biedaków nie należał. To może być jego łódź.
Jest tylko połowa. Możesz coś z tym zrobić?
Mogę zlokalizować drugą część, z dokładnością do kilkunastu metrów.
To już coś.
A tam, gdzie jest druga część, powinien być też dżin.
Właśnie. Gotowy? Przenoszę nas na trzy.
Nie, tylko nie portal.
Dżin skopie nam tyłki.
Nie marudź. Raz, dwa
A gdzie trzy?
i trzy.
Za późno.
Miało być na trzy.
No przecież było.
Ale nie.
Zobacz, trzeba się tu rozejrzeć.
Nie tak szybko. Najpierw mi wyjaśnisz, o co tu naprawdę chodzi. Po co ci ten dżin?
Przecież wiesz, że dla czarodzieja moc dżina jest bezcenna.
Nie wykręcisz się, nie tym razem. Mów prawdę, albo sobie pójdę.
Ciekawe, gdzie pójdzie.
Nie musisz mnie szantażować. I tak byś się dowiedział.
Takiego miejsca?
Owszem, ale po fakcie, a ja chcę wiedzieć teraz.
Ile to już trwa, Geralt? To między nami. Piętnaście? Dwadzieścia lat? Na przemian rozchodzimy się i wracamy, bo coś nas do siebie ciągnie. A ja nadal nie mam pewności, czy to prawdziwe uczucie, czy tylko igraszka dżina.
A więc o to ci chodzi. O moje ostatnie życzenie.
Poprosiłeś dżina, żebyśmy zawsze byli razem, a ja chcę go poprosić, żeby anulował tamto życzenie.
Rozumiem. Chcesz wiedzieć, jak to będzie, jeśli przestanie łączyć nas magia.
Chcę wiedzieć, czy jeśli skończy się magia dżina, coś między nami pozostanie.
Każdy chciałby wiedzieć.
Hmm, też wiele razy się nad tym zastanawiałem.
No właśnie, a teraz jesteśmy o krok od tego, żeby poznać prawdę. Chodź, przeszukajmy statek.
Niezły ekscentryk z tego Amosa.
Tak, tak.
Zażyczył sobie, żeby dżin przeniósł połowę statku na szczyt góry?
Mów albo sobie pójdę. Ciekawe jakby stąd zejść. Gdyby Yennefer nie powiedziała. Bo to jej dżin.
Niekoniecznie. Dżiny są złośliwe z natury. Ten mógł po prostu spełnić życzenie w przekorny sposób.
W takim razie nie życz sobie, żebym zniknął z twojego życia, dobra?
Jeszcze nie zdecydowałam.
No, nie dałoby się stąd zejść. Bez połamania.
Powinniśmy przeszukać ten statek.
Nic tu więcej nie znajdę. Hmm, nie ma tu nic ciekawego.
Ej, księżniczko, pomogłabyś szukać.
Interesujące. Tajemnica tajemnic Agnes z Glanville. To ciekawe. Mocarstwa żywiołów Gian Battista. Ładne buty. Wygląda na to, że zderzenie z górą było tak silne, że kogoś z nich wyrzuciło. To ciekawe. Czarodziej pewnie tu sypiał. Krew. Albo ktoś był wleczony po ziemi, albo zostawił ten ślad, kiedy pokład gwałtownie się przechylił. Jen, chyba powinnaś to zobaczyć.
No, to chyba mamy czarodzieja.
Co tam masz? To Amos. Na rycinie w książce wyglądał bardzo podobnie, tylko głowę miał całą.
Myślisz, że dżin go tak urządził?
Nie, nie zaatakowałby swojego pana. Wygląda mi to raczej na nieszczęśliwy wypadek. Gdy rozpętał się sztorm, Amos pewnie wypowiedział życzenie w stylu „Zabierz nas stąd choćby na szczyt góry” i dżin spełnił je dosłownie. Potem zaliczyli twarde lądowanie, Amosa wyrwało z butów i cisnęło nim o ścianę, a półka z książkami zrobiła resztę.
Zawsze wiedziałem, że nadmiar wiedzy zabija.
Nie przesadzajmy z tym.
Jeśli zginął podczas teleportacji, może dalej ma przy sobie pieczęć. E voilà.
Brawo, chodź na główny pokład, mam pomysł.
To idziemy.
Odsuń się trochę.
Co chcesz zrobić?
Wywołać i schwytać dżina. Pewnie mu się to nie spodoba. Osłaniaj mnie. Kem Dżin! Wrif Case'em Giar! Case et Discler! Gwerit Mekasel!
O, nadciąga. I chyba nie jest zadowolony.
Zakładam, że masz jakiś plan.
Musisz go osłabić, a ja ściągnę go do kuli.
Może się zamienimy?
Chowamy się przed Yennefer.
Jeszcze trochę i
I po dżinie.
Mam cię! Twój pan umarł, zanim wypowiedział ostatnie życzenie, więc się nie schwytam. Możemy się tak szarpać w nieskończoność, albo mogę cię wypuścić, jeśli coś dla mnie zrobisz. Widzisz zaklęcie, które na nas ciąży? Tylko dżin może ściągnąć zaklęcie innego dżina. Ściągnij to z nas, a będziesz wolny. Jesteś wolny!
Burza ucichła.
Tak, już po wszystkim.
Może usiądziemy? Wydajesz się lekko oszołomiona.
Nie jestem, ale usiąść możemy.
Oczywiście.
Nabieramy wprawy. Ostatnio, kiedy ujarzmialiśmy Gina, oberwała połowa Rindę.
Tak, dobrana z nas para. Dzięki, że tu ze mną przyszedłeś. Samej byłoby mi ciężko.
Cóż, nigdy nie potrafiłem ci odmówić.
Mhm, ale może teraz się to zmieni.
A czujesz coś? Coś się zmieniło?
Hmm. Spodziewałam się, w sumie sama nie wiem czego, przynajmniej zawrotów głowy. Myślałam, że staniesz się dla mnie obcym człowiekiem, że spojrzę na ciebie i nie będę nic czuć. Ale wcale tak nie jest.
To widocznie uczucie było prawdziwe.
Nic się nie zmieniło.
Może Jean jednak nas oszukał.
Czemu?
Bo ja też nie czuję, żeby coś się zmieniło. Kocham cię, Yen.
A ja ciebie.
O, co to miało być?
Coś, żeby nie było za słodko.
Dziwne. Robiliśmy to już tyle razy, a poczułem się, jakby to był pierwszy pocałunek.
W pewnym sensie był. Poza tym, kiedy powiesz kocham, pocałunek smakuje inaczej.
Masz w planach jakiś ciąg dalszy?
Zależy, o co pytasz. Musimy znaleźć Ciri, potem pokonać Gon. Ale myślę, że świat się nie zawali, jeśli tu chwilę posiedzimy.
Czyli całkiem długi ciąg dalszy.
Ale tu pięknie.
Mhm. Skelligijskie duchy nam sprzyjają.
Następnym razem jedziemy konno.
Stamtąd nie dałoby się zjechać konno.
Co teraz?
Cóż, ja jadę do Wyzimy. Spróbuję znaleźć w pałacowej bibliotece coś, co pomoże nam odgadnąć, kim albo czym jest brzydal, którego widział Skial.
Kaer Morhen też ma całkiem zasobną bibliotekę.
Ją przejrzę w drugiej kolejności. Poza tym powinniśmy złożyć raport cesarzowi.
Jak trzeba, to trzeba.
Gdyby nie Emhyr i jego agenci, nie wiedzielibyśmy nawet, że Ciri wróciła. Jesteśmy mu to winni.
O, powiedzmy.
Cóż, jedź, jeśli musisz.
To nie zajmie długo.
Trzymam cię za słowo.
Niedługo się zobaczymy.
Uważaj na siebie.
A ja w tym czasie pomogę Hjalmarowi i Cerys. Poza tym tam, gdzie jest Hjalmar na Undvik, znaleźć można chyba te narzędzia dla kowala z Velen.
Blady jesteś. Też wczoraj popiłeś. Ale się wczoraj zrobiliśmy. Trzy na kontynencie widać.
Zobaczmy, władca Undvik. Albo w pierwszej kolejności pomogę Cerys. A, nagrodę odbiorę za Morkvarga.
Ładne miecze, ale wolę solidny topór. Dla przyjaciół mamy serce, a dla wrogów to. Luar nie żryj tyle. Rumianek to na co? A to niby czemu? Temu, że jak dostaniesz w brzuch, to się Jak dorosnę, zostanę kapłanką.
Widziałeś plany? Nie szukasz.
Frejo, przyjmij me modły, wysłuchaj mych prób.
Zostań u nas jeszcze przez tydzień. Ty, która obdarzasz mnie. Witaj.
Masz dla mnie kasę?
O co chodzi?
O Morkvarga mam jeszcze parę pytań.
Jakich pytań? Kasę dawaj.
Przychodzę po nagrodę.
Ale czy jesteś pewien?
Pozbyłem się Morkvarga na dobre. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy.
Trzymam cię za słowo, Wiedźminie.
Ty, która obdarzasz miłością, nienawiścią i siłą.
Frejo, przyjmij me modły, wysłuchaj.
Hej!
Trochę mało, osiemdziesiąt pięć koron.
Ty, która obdarzasz miłością, nienawiścią i siłą.
Uuu.
Ulewamy ci miód i krew, dajemy ci jadło. Pamiętaj o nas, matko. Strzeż nas.
No i jesteśmy na wyspie. Ale tu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. W kolejnym odcinku, czyli jutrzejszym, zajmiemy się wątkiem Cerys. No i pomożemy Udalrykowi. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć, cześć.